Powitać Państwa, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Surviving Mars.
Anomaly analyzed.
Tak, kolejny odcinek z naszej kochanej seryjki. Owszem, jak wiecie, dużo się działo ostatnio. Jakby to wam powiedzieć, no po prostu dziękuję wam za waszą aktywność, za to, że jesteście, za to, że dzięki wam kanał się super i elegancko po prostu rozwija.
Research complete.
Mam nadzieję, że nie słychać wiercenia w tle, bo po prostu jestem w trakcie remonciku tam w domu też. A dopiero co udało mi się wrócić do domu i świeżo po tym nagrywam odcinek. Mam jeszcze do sprzątania parę rzeczy. Mam ostatnio bardzo napięty grafik. Aczkolwiek dziękuję wam za to, że jesteście i wspieracie ten kanał. Ogólnie chciałem wam też powiedzieć, że wow, wiele, wiele dla mnie zrobiliście. A tutaj mamy, przechodząc do odcinka w ogóle, zobaczmy, co nam tutaj pokazuje Metatron, przeciwności.
Metatron has given us access to the knowledge of the stars and opportunities to grow and become stronger.
Dobra.
But the peaceful times are over, it says. And now it will test our ability to adapt and survive.
Metatron udostępnił nam wiedzę o gwiazdach i możliwościach rozwoju, zyskiwania większej siły, ale teraz mówi, że czasy pokoju dobiegły końca i że podda próbie nasze zdolności przystosowania się i przetrwania. Metatron ocenił działanie naszej cywilizacji i wybrał największą przeciwność losu. Burze jonowe zaczynają masowo nękać naszą kolonię i pozbawiają nas tego, co daje nam moc technologii, maszyn, które tworzą system podtrzymywania życia. Przystosujcie się, rozwijajcie i zmieniajcie, mówi Metatron. Skutek chmury burz jonowych biorą na cel twoją kolonię, unieruchamiają wszystkie budynki zewnętrzne w twoim zasięgu. Koloniści i budynki wewnętrzne nie odczują skutków ich działania. Twórz systemy rezerwowe, aby równoważyć wpływ chmur burz jonowych. Do końca dwa sole, tak? Aha, burze jonowe. Do końca burz jonowych zostały dwa sole. Dobra, to niedobrze. Zapas wody mamy 5 soli, zapas tego mamy na tyle soli. Zapas energii wystarczy nam na 9. Miejmy nadzieję, że prąd nam nie walnie, bo jeśli tak, to będziemy srogo, ale to srogo tego żałować. Bez prądu nie będzie funkcjonowania. Będzie to jedna z gorszych sytuacji, jaka nas tutaj spotka. Na razie mamy jedną komórkę odłączoną. Jeśli chodzi o prąd, chciałbym trochę dorzucić więcej baterii, bo nie ukrywam, zasilanie nam potrzebne jest. Dobra, na pewno chcę tutaj dać baterię też.
I tutaj gdzieś. O! Baterie nam wystarczą. Mamy tutaj wyłączoną na razie ten. Okej. Miejmy nadzieję, że damy sobie radę. W ogóle zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału. Nie musicie tego robić, ale będzie miło. Możecie też wbijać na Discorda, bo będzie nas wtedy więcej, weselej i w ogóle super. Skłonności artystyczne, tak. Co do skłonności artystycznych. Chętnie, ale to bardzo chętnie. Usługi w kopule.
Funding received.
Eksport rzadkich metali. A.
Anomaly found.
Budynek warsztatowy, otworzenie robotnicy. Aha. Premie do wygody i morale liczą się do kamienia milowego warsztatu. Zużywa polimery. Okej. O kurde, ale to duże. To tak trochę ciężko. Sklepik artystyczny. Większy dam, na pewno. Sklep spożywczy. Pach. Niech jest też. Jeszcze jeden. Zbadano anomalię.
We've analyzed material from the anomaly, and it completely validates our hypothesis on abiogenic petroleum.
Dowódco, wpis numer 54. Analizowany materiał z anomalii właśnie potwierdził hipotezę abiogennego pochodzenia ropy naftowej. Złoże gazu ziemnego, które odkryliśmy głęboko pod węglowodorowymi skałami, okazało się dowodem powstawania ropy naftowej. Geofizycy w dowództwie gapią się na te dane z niedowierzaniem. Mars nawet w swej obcej naturze po raz kolejny okazał się objawicielem tajemnic, tak zagadkowych w naszej macierzystej planecie. Ta unikatowa okazja umożliwia nam wgląd w przeszłość Marsa i zdobycie wiedzy, której stymulowanie w laboratorium zajęłoby całe miesiące. Przeprowadź terenowe badania związków lotnych. Koszt w dziedzinie fizyki zmniejsza się o 10. Przeprowadź koszt inżynierii zmniejsza. Sprzedaj uzyskane informacje. Nie. Wolę już, jak już coś, to coś mieć fajnego. Dobra, na razie tylko jedna burza jonowa jest. Dobra, nie ma trudu, chyba jeszcze, miejmy nadzieję. Okej. Baterie są, bezczynność. Dobra, prąd na 13 godzin, 6, 5, dobra. Czego by tutaj byśmy potrzebowali? Jeszcze tak na luzie. No tutaj jest pełno i pełno, no to tutaj jeszcze ludzie mogą przyjść. Jak ja to mówię. Szpitalik, stołówka, kosmobar, mały kosmobar. Mały kosmobar to tutaj jest dopiero gdzieś też. Domy edukacja, właśnie. Blok mieszkalny, inteligentny dom.
Dobra, niech będzie inteligentny dom jeden. Ale ciemno tutaj. No dobra, tutaj jest out, pas auta mamy zaliczonego. Ale funkcjonują sobie w miarę te budynki. Póki co oczywiście. No bo tutaj jest ta kontrola dronów. Kontrola dronów nie działa. Dobra, kogoś tutaj potrzeba nam też. Tylko dwóch do nauki mamy, słabo. Ale możemy wysłać kolejnych pasażerów. Turystów można byłoby wysłać. Chociaż brak specjalizacji. Na pewno turystów. Raz, dwa, trzy, cztery. Parę turystyków musi być. Na pewno nam tutaj przyda się bez specjalizacji. Odporność psychiczna, dobra. Tak, wystrzel. Nawet jak tutaj damy, to będzie to w miarę. Tutaj mamy więcej ludzi. O właśnie. Tutaj jest więcej ludzi do wyuczenia. To. Bo tutaj raczej turyści będą chcieli za niedługo wrócić do domu, mi się zdaje. Też wiszące fabryki.
You're listening to Free Earth Radio on 106.7 FM.
Przełomy. A, przewożą o 20 kolonistów więcej.
I'm Jamie Holland, providing you a fitting soundtrack for that fabulous life you're living.
Dobra, wiszące ogrody można na później. SI fabryk będzie trzeba zbadać na pewno. 10, 10%, 10%, dobra. Opóźnia nadejście wieku emerytalnego i śmierci u wiekowych kolonistów. Żyj długo i dostatnio. To się by nam przydało, nie ukrywając. Dobra, na pewno. Teraz sprawdźmy, jak tutaj z tą wiedzą się mają. Okej, full. Mają tutaj full, po prostu widzę ludzi. A jak instytuty tutaj by wyglądały? Instytut Hawkinga, bo on zajmuje tutaj całą komórkę, tak. On kosztuje nas 15, 10 polimerów. No nie mamy tyle elektroniki. Funkcjonować to nie funkcjonuje ze względów na po prostu brak kogokolwiek. Zebrano rzadkie metale, a poza tym ludzi nam tu brakuje. Widać, brakuje kogoś na tym stanowisku. Produkcja na sola, ulepszenie wzmocnione. No właśnie, widać, że coś jest na rzeczy i mu nie pasuje. Prąd, burze jonowe, to tam pół biedy. Przeciążenie! Terminal monitoringu naszej sieci energetycznej zaczyna sypać iskrami, zapala się na nim cała masa czerwonych światełek. Nadmierne obciążenie naszej sieci energetycznej powoduje wielki udar energetyczny. Istnieje poważne ryzyko, że cała sieć ulegnie przeciążeniu i jeśli szybko tego nie zrobimy.
Wyłączcie budynki produkującą energię na pewną liczbę soli. 3, o nie. Panika, kilka budynków ulegnie awarii. Niektóre baterie mogą wybuchnąć. Dobra, bakterie. Przykro, no, niestety kilka z nich eksplodowało, uszkadzając pobliskie budynki. Dobra. Także więc ta wybuchła. Ta funkcjonuje. Rozdzielacze sieci energetycznej. I te dwie wybuchły, dobra.
Sector scanned.
Odbuduj. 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 Musi być tutaj płynąć, musi to wszystko. Prąd, właśnie. Pach. Pach. Za dnia ma być więcej prądu tutaj mi generowane. To niedotlenienie.
Our colonists are suffering.
Dobrze, zaraz temu zaradzę. Odbuduj. Czy tutaj już mamy tlen? Tak, chyba. Prądu nie mamy, dobra. Gdzieś tutaj prąd pyknął nam. Tutaj nie ma prądu. Tutaj nie ma prądu. Kable energetyczne. Niszczone budynki. Raz, dwa. Aha, to odbuduj. To jest już ogarnięte, to jest ogarnięte, dobra. Brak podtrzymywania życia. Musi to być ogarnięte na szybciutko. Nie mamy zapasu prądu na noc prawdopodobnie. Ładowanie. No to jest tak tyci, tyci, tyci prądu. Ilość. Musimy czekać na dzień, taka prawda.
You are listening to Free Earth Radio.
Jedynie dzień nas tutaj uratuje prądowo.
I'm your host, Jamie, and I feel good today.
Na pewno muszę tutaj dać parę fotowoltaiki ze względów na zapotrzebowanie zasilania.
You know why? I have the best job in the whole world. I get to play good music.
No ten jeden tam generator jonowy byłby naprawdę full wypasem.
Music that touches our souls. Music that speaks to your feelings inside. Why don't you tell us how you feel when you hear it?
Zniszczone budynki.
Drop us some mail, send us a letter.
Dobra, ten się odbudowuje. Okej, czyżby kryzys energetyczny został zażegnany?
We want to know how you feel. Now, listen to this.
Tak. 20 na 20. O, dobra. Zaczęło funkcjonować z powrotem. Super. Burza jonowa w jednym miejscu nas uderzyła w sumie. To nie była tragedia. Jakaś wielka tragedia to nie była, dobra. Przetrwaliśmy najgorsze.
A, automata trzeba załączyć. To jedzenie mamy 8 rzadkich metali. Super sprawa. Tutaj dronów brakuje nam, tak? Ale tutaj jeszcze jest miejsce 3. Tutaj aż zarzucę sobie screena. Tryb fotograficzny. Włącz, wyłącz interfejs. Zrzut ekranu. Dobra. Będziemy mieli na miniatureczkę, moi drodzy, będę miał. Tak się robi miniaturki tutaj też u mnie. Woda. Użycie, produkcja jest taka, tutaj zapotrzebowanie takie, dobra. Wy tutaj tak. 22, tutaj mamy 17 wolne miejsca zamieszkania, 7, spoko. 4 kolonistów sobie tutaj wykryto burzę, budynki nie działają. Ale one tam już funkcjonują w jakimś stopniu. Liczba pasażerów. Załadują się pewnie za chwilę. O właśnie, ci turyści, co chcą wrócić do domku.
New colonists have arrived.
Wyjeżdżający turyści, nowi koloniści. No, 22. Czy tam 19. Chyba. Ekstraktor cementu, ekstraktor rzadkich metali, sklep spożywczy, kosmobar, gniazdo dronów. Dobra, to jest w miarę takie akceptowalne. Ile tam osób wyjeżdża? 9, 10, 11, 17, 19. 3 osoby chcą gdzieś wrócić do domu, ale gdzie oni się tutaj zamieszkają? Nie ma tutaj nikogo. No, wyjeżdżający turyści, jeszcze 3 ich tutaj doszło. Dobrze mi się zdawało, że coś mi tutaj nie pasowało. Dobra, 22. Dobra. Powrót na ziemię. No tak, ładują aktualnie. Paliwo, problem. Burza jonowa skończyła się. Dobra, woda jest na 5 soli, to na 22 sole. Dobrze, rozumiem. No musi to od nowa się tutaj, wiadomo, ogarnąć. Tutaj widzę, że będzie potrzebny nam magazyn, wysypisko. Małe wysypisko można dać na 105.
Geolodzy tutaj funkcjonują, technicy tutaj robią nam jakimś tam, jakby to powiedzieć, częściowej produkcji. Ale taka prawda, że na sola zużywamy więcej niż produkujemy. Produkcja artykułów elektronicznych jest zerowa. Bo aktualnie nie chodzi. A produkujemy ich mniej, po prostu spowalniamy etap, który byłby nie dla nas niezbyt korzystny. Więc trzeba go wysłać. Dlaczego tutaj nikt nie odbierze tych niskie niby? Chyba po prostu nie ma magazynu, wiecie. Tutaj jest pełno już, tak. Pełny magazyn jest. A czy tutaj mamy... Tutaj mamy metalu, ale cementu nie mamy. Magazyn cementu można by było gdzieś tutaj wybudować niedaleko cementowni. Magazyn. Części maszyn nie, tylko... Magazyn cementu, co ja tutaj będę się bawił. Pyk. Prąd. Dobra. Tutaj już jest w miarę ludzie zaczynają faktycznie być tutaj robieni, tacy potrzebni. O, bo większość tutaj ludzi się też przenoszą, wykształceni nam, więc to jest zawsze coś. Cena rzadkich metali 23, łączny eksport, dobra. Czy da się polepszyć produkcję wody, moi drodzy?
Sector scanned. Research complete.
Kriosena. Dobra, fajnie, więcej kolonistów będzie można transportować. Czy badania można by było? Zwiększa ten... Ogranicza utratę. Te projekty specjalne dostępne są za pośrednictwem widoku planetarnego. 50 i 50 metalu aż na wytwórnię węglanową. Wow. Generator pola ma 50 elektroniki. O kurde, bele. Aerodynamika marsjańska. Odrzutowce wysokiej mocy zwiększają o 3. Liczba wahadłowców zwiększa się. To byłoby też spoko sprawą. Dobra. Megatron. Tutaj sobie funkcjonuje Metatron, jak oni to tam nazwali. To mamy. Okej. No tutaj mamy na pewno te wydobywanie ogarnięte. Nareszcie ktoś więcej przyszedł.
Nie pracuję w swojej kopule, ale jak to nie pracuję w swojej kopule? Proszę bardzo. Raz. Jak pracować, to w swojej kopule, moi drodzy. Nie ma, że coś tutaj będzie się działo. Wyleczenie, lekarz, geolog, technik. No oni tak naprawdę tutaj... Prawda jest taka, że oni tutaj się jeszcze muszą ogarnąć. Kolonista pracujący w tym budynku, lekarz, aha. Wydajność robotnika, okej, dziwne. Czemu tutaj jest coś niby, ale okej. Szpitalik będzie za niedługo ogarnięty, niższy próg okej, ulepszenie, terapia odmładzająca. Tak? Tak. Tutaj by było można dać więcej farm w przyszłości. Grupa jedynie wyspecjalizowana będzie mogła siedzieć. Tak, tylko i wyłącznie wyspecjalizowane komórki mogą tutaj funkcjonować. Więc taka prawda. Będzie trzeba tych tutaj. Ile jest miejsca? 30 miejsc zamieszkania. To na spokojnie.
This is Free Earth Radio 106.7 FM, playing the songs that will take you from wherever you are to the blue waves of Waikiki Beach.
Tutaj ewentualnie z tej kopuły by mógł ktoś dojść, ale to jest 10 miejsc. Tutaj mamy 36. No tutaj jest dużo. Na pewno chciałbym dorzucić w przyszłości więcej budynków mieszkalnych też. Tutaj apartamenty ewentualnie postawię pach i będą musiały tutaj funkcjonować te apartamenciki. Dobra, jak tam wyglądamy z metalami?
Do you remember your childhood?
7 produkcji, 3 i coś bierzemy.
When your dad took you out for your first cone of ice?
No dobra, ale zużyte na konserwację.
I guess you can almost feel a waffle in your hand and a cold, sweet, creamy taste in your mouth.
Okej. W miarę to już tutaj funkcjonuje fajnie.
You know what? I bet it was Morello's.
Ile tutaj mamy miejsca? 10. Tutaj mamy miejsca 18, czyli 28 osób można przyjąć.
Morello's Cookie Dough Ice Cream, rare childhood memory.
Tutaj 7, tutaj 6. No to nie ma problemu. Wolne miejsca pracy 1, wolne miejsca pracy 12. Aha. Dlaczego to jest tyle miejsc pracy wolne? A, wyłączone miejsca pracy. Okej, wyłączone miejsca pracy. Okej. Wolne, wyłączone miejsca pracy. Okej, czaję.
Sector scanned.
Wolne miejsca pracy, wolne miejsca, wyłączone miejsca pracy. Nowe anomalie. Super, fajnie.
Dotarł nam tam Gałgan. Rakietę pasażerską poproszę. Muszę tutaj wybrać sam tych ludzi, co będę wysyłał. Taka prawda. Turysta, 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 turysta. Strażnika nie potrzeba. Turysta, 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 turysta. Brak specjalizacji może być. 28 osób. 30. 10 plus 18 to będzie 28 osób można wysłać. Brak specjalizacji, turysta. 28 osób. Dobra. Wystrzel. No tutaj przyjmie się 18, tutaj parę i będzie ładnie. No bo tutaj jest taka po prostu turystyka. Średnie zadowolenie tu wszystkich turystów w kopule. Metatron, gotowi na trudności. O kurde.
Our scientists have observed Metatron's behavior closely and believe they can predict the arrival of ion storms.
Nasi obserwowali zachowanie Metatrona i uważają, że są w stanie prognozować nadejście burz jonowych. Niektórzy uczeni podejrzewają nawet, że obca megakonstrukcja specjalnie daje nam wskazówki, zmieniając nieco swoją sygnaturę energetyczną przed wytworzeniem burzy jonowej. Jeśli mają rację, jesteśmy niczym uczniowie nadzorowani przez wymagającego nauczyciela. Dostępna jest technologia prognozowanie burz jonowych. Okej. Wykrywanie drobnych zmian w emisjach Metatron umożliwi nam przewidywanie następnych. Okej, to musi być na cito, pyk, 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 pyk. To musi nam tutaj być na fulla. Ze względu na to, że potrzebujemy tego, żeby wiedzieć, gdzie ewentualnie burza jonowa nadejdzie. Musimy wiedzieć, kiedy ona nadejdzie, gdzie uderzy. Musimy być przygotowani. Ładowanie, ładowanie. Zapas prądu mamy na 3 godziny.
Meteor shower incoming.
O, burza meteorytowa, fajnie. Za 2 sole. Produkcja, ostatni eksport, tam nie. No dobra, to. Pani gdzieś tutaj była taka pani fajna. O właśnie, technik. Moja droga. Przenosi się tutaj. Proszę bardzo. Technik musi się nam tutaj przenieść. Zwłaszcza z wymagań, jakie tutaj mam. Pach, czy tutaj mamy jakiegoś technika? Nie. Mamy naukowców, lekarzy. Okej, strażników. O, prawda jest taka, że tutaj dużo osób nie może być w tej kopule. Tak patrzę. No nie za dużo tutaj będzie. Szkoła. Zmiana zatrzymana może być. Plac zabaw.
Free Earth Radio on 106.7 FM.
Okej. Tutaj mamy Marsjański Uniwersytet.
My name is Jamie, and I'm here to show you that sensitive music is the perfect Band-Aid for your weary soul.
No i mamy tutaj 0 osób. No wiadomo, nie wszyscy będą od razu tutaj mogli się uczyć. Taka prawda. Zasobnik bym mógł rzucić. Pak, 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 pak. Wystrzel. Zasobnik się nam tutaj przyda.
To. Jedzenie tutaj jest bezproblemowo ogarnięte. Tak? Tak. Tutaj mamy to ogarnięte. Ulepszenie. Automatyzacja. No to zmniejsza na dwójkę osób, która jest wymagana. Tak, tak. Tak, dwójkę osób nam to zmniejsza. No tutaj może będzie taka automatyzacja wrzucona, mi się zdaje. Nasiono i teraz będą owocki. Tutaj owoce, owoce, nasiona. Nasion mamy dużo. Zużycie nasion. 7, 3. Ok. No dobrze, moi drodzy. Ja wam bardzo podziękuję za dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za to, że byliście, za to, że oglądaliście. No i co? Lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnych odcinkach z tej gry oraz innych gier. Trzymajcie się tam, pożegnać was. Pa!